Drogi księże prałacie, dziękujemy dzisiaj za 28 lat posługi kapłańskiej, proboszcza w tej parafii na tej ziemi łapskiej. Dziękujemy w imieniu Urzędu Miejskiego, reprezentuje go urząd reprezentuje pani sekretarz, w imieniu Rady Miejskiej, reprezentują radni, ale przede wszystkim pan przewodniczący. Ja także mam zaszczyt w imieniu całej wspólnoty samorządowej bardzo serdecznie podziękować za ogromny wkład w to dzieło, w rozwoju i materialnego, i duchowego parafii i ziemi łapskiej. Nie sposób ogarnąć, ja tylko powiem właściwie jeden epizod, jeden element, stan wojenny, tuż po buduje się kościół, nie ma cegły, nie ma niczego, władza właściwie nie ma nawet cegły, a ksiądz prałat ma odwagę dopuścić tę katechezę dorosłych. A ta katecheza, przypominam, pisała się jak Solidarność, z krzyżem i z flagą. To była katecheza, gdzie się uczyło nauki społecznej Kościoła, nauczanie Jana Pawła II, ale także były czytane teksty, których nie puściła cenzura. Ksiądz miał odwagę jedno budować i drugie. Budować gmach wspaniały, przepiękny Kościoła, a jednocześnie ten gmach duchowy, ten gmach solidarności, religijności, wiary właśnie. Nie sposób tego ogarnąć, nie sposób tego podsumować. Proszę nam wybaczyć, bywały błędy, bywały z naszej strony słabości. Proszę wybaczyć. Za wszystko głęboko i serdecznie dziękujemy. Nie jest dla nas pociechą, ale malutko może, że ksiądz prałat zostanie z nami. Tutaj, jak to mówi, w tym gniazdku, które ma. Ksiądz prałat był zawsze człowiekiem ubogim i skromnym. I za to także serdecznie dziękujemy. Wszystkiego dobrego. Powiem tak, na nowej drodze życia proboszcza emeryta. Z nami, z nami. Dziękuję bardzo.
Ja pozwolę sobie króciutko w imieniu pracowników Komisariatu Policji w Łapach Podziękować za wieloletnią współpracę i życzyć wszystkiego najlepszego na emeryturze. Dziękuję.
Drogi księże prałacie, ja w imieniu wszystkich strażaków łapskich, tych żyjących i tych, którzy odeszli już do Pana, chciałbym serdecznie podziękować za tą opiekę, wieloletnią, wspaniałą opiekę duchową, jako Ojca naszego. Zawsze tę opiekę czuliśmy wtedy, kiedy byliśmy w trudnych chwilach, w trudnych sytuacjach, ale również wtedy, kiedy żeśmy świętowali, kiedy żeśmy się bawili, zawsze czuliśmy, że jesteś z nami, że modlisz się za nas, że otaczasz nas tą opieką Pana naszego. Przyjmij od nas tę figurkę świętego Floriana oraz replikę hełmu, aby zawsze Ci poświadczały, przypominały, że tak jak ten nasz patron, święty Florian, będziemy stali na straży wiary i niosąc jednocześnie pomoc bliźniemu w każdej potrzebie, tak jak nas uczyłeś, tak jak zaświadczyłeś swoim życiem i postępowaniem. Wszystkiego dobrego.
Wielebny księdzu proboszczu, za wieloletnią współpracę dziękujemy księdzu w imieniu dyrekcji, pracowników oraz pacjentów szpitala w Łapach. Codziennie odczuwamy potrzebę Bożego Miłosierdzia, które dzięki Waszej obecności dociera do najbardziej potrzebujących na szpitalnych oddziałach. Niech Bóg obdarzy Ciebie, księże Józefie, łaskami na dalsze lata posługi kapłańskiej, zachowa w zdrowiu, a opatrzność Boża pozwoli cieszyć się tym, co przez lata stworzyłeś dzięki miłości do ludzi i łapskiej ziemi. Szczęść Boże.
Drogi księże proboszczu, przed 28 laty przyszedłeś do nas, aby stanąć na czele nowej wspólnoty parafialnej i zbudować nam wspaniały dom Boży. A przecież czasy były trudne, Kościołowi i religii nieprzychylne. Wyrozumiałość, życzliwość, skromność i pracowitość to niektóre tylko z zalet, którymi zjednałeś sobie swoich nowych parafian. Te zalety były niczym ziarna, które padły na dobry grunt, które wydały dobry plon, czego dowodem jest piękna świątynia, zawsze wypełniona wiernymi i nasza wdzięczność. Dziękujemy za tę świątynię, za żywą wspólnotę parafialną, za każde błogosławieństwo, za pełne optymizmu i oddania kształtowanie naszych sumień, za pogłębianie naszej wiary, a najbardziej za duchowe i ciepłe wsparcie naszej pedagogicznej pracy. W imieniu całej społeczności Wyższego Liceum Ogólnokształcącego w Łapach życzymy dużo zdrowia, spokoju, aby zawsze doświadczał ksiądz przyjaźni i miłości. Szczęść Boże.
Szanowny księże prałacie, nie tak dawno składaliśmy księdzu gratulacje z okazji jubileuszu pracy kapłańskiej i użyliśmy tu takich pięknych słów Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego: ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych. Słowa te można odnieść do posługi kapłańskiej. Ile mszy, ile sakramentów, ile ślubów, ile spotkań duszpasterskich, ile kolęd w towarzystwie rodzin. Dzisiaj dziękujemy księdzu za te wszystkie lata spędzone z nami. W imieniu Zespołu Szkół Mechanicznych w Łapach, nauczycieli, uczniów. Dziękujemy za wspaniałych księży katechetów, którymi ksiądz zawsze kierował w odpowiedni sposób i których do nas posyłał z kapłańską posługą. Dziękując, liczymy na następne dni, na następne spotkania, na serce i na dobroć księdza prałata. Szczęść Boże!
Czcigodny księże prałacie, w imieniu całej społeczności Gimnazjum nr 1, imieniem podpułkownika Stanisława Milskiego-Łapińskiego w Łapach, żegnając Cię, przede wszystkim wyrażamy wdzięczność i dziękujemy za Twoje poświęcenie, gospodarność oraz współpracę ojcowską z naszym gimnazjum. Zapamiętamy Cię jako wspaniałego gospodarza i duszpasterza. Dziś, czcigodny księże prałacie, składamy Ci najserdeczniejsze życzenia na nowy etap życia, życząc zdrowia i radości oraz wszelkich łask Jezusa i Maryi, którym zawierzyłeś. Niech ten drobny upominek od nas zastąpi Ci czas, który poświęcałeś na doglądanie kościoła i jego obejścia. Bóg zapłać za wszystko. Szczęść Boże!
Prosimy się zwijać, bo pora na rzeź.
Kochany księże proboszczu, przez Twoje ręce, kapłańskie serce, Pan Jezus.